Serwus, to będzie dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale Milki Plus. Słuchajcie, witam was bardzo, bardzo, bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę. Dzisiaj, słuchajcie, jestem z moimi wszystkimi widzami, słuchajcie, to wszystko, co widzicie tutaj, to są moje widzowie, słuchajcie, także pozdrawiam was bardzo serdecznie i jeżeli chcecie, słuchajcie, wystąpić w następnym odcinku z Among Usa na moim kanale drugim, no to słuchajcie, koniecznie zaobserwujcie mojego Instagrama, ponieważ tam na Instagramie, słuchajcie, Instagram milkacz przez dwa A daje informacje, daje, słuchajcie, kodzik i tak dalej i możecie, słuchajcie, razem ze mną sobie po prostu, moi drodzy, pograć. Mam nadzieję, że mnie tutaj żaden widz, że tak powiem, nie zmiecie, słuchajcie, z planszy i że jakoś przeżyjemy. Gdzie jest ten admin? Dobra, słuchajcie, tam jest admin, ja muszę jeszcze się nauczyć, tak. Wiecie o co chodzi, ja się muszę po prostu nauczyć, ja się powoli uczę, słuchajcie, jest coraz lepiej, jeżeli chodzi o te moje tutaj postępowania, że tak powiem, więc... Więc dobrze, tutaj widziałam jakiegoś ziomka, okej, dobra, on sobie poszedł. Mam nadzieję, że mnie żaden widz, słuchajcie, zbyt szybko nie zabije i że, słuchajcie, będziemy się fajnie bawić. I że, słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z widzami, no to koniecznie łapkujcie. Ehm, no i słuchajcie, lecimy, słuchajcie, jazda, ja, jazda, jazda, słuchajcie, po prostu jazda, zobaczymy. Yy, biały na oczach. Dobra, zobaczymy, słuchajcie, co tutaj biały. Hmm, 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 biały, tutaj, czyli niki, słuchajcie, tutaj, czerwony oczy, kurde, dobra, ja powiem, że ja skip, bo ja nie widziałam, nie ufam ani temu, ani temu, także ja, słuchajcie, skipuję, ale ogólnie myślę, że będzie mega spoko, ponieważ z widzami się, słuchajcie, zarąbiście gra, także no, ja myślę, że, słuchajcie, będzie całkiem fajnie, ja uważam, że naprawdę może być zarąbiście, także spoko opcja. No i zobaczymy, słuchajcie, co to takiego ciekawego będzie. Dobra, słuchajcie, jest tutaj zagłosowani, większość skip, także spoko. Um, ogólnie to wydaje mi się, że coś tak, tak, coś, tak, tak mi się wydaje, że może tak być, że po prostu jakby to, co ja napiszę, to widzowie będą robić, tak głównie tak mi się wydaje, słuchajcie, że tak może być, no ale słuchajcie, spojrzymy, zobaczymy. Tutaj widzicie, że nie dokończyłam tego zadania mojego ulubionego, na którym nic nie trzeba robić. Także o, widzę, że tutaj reaktor, coś się tutaj popsuło, chyba mam nadzieję, że tam ktoś pobiegnie, zobaczymy, słuchajcie. Dzisiaj nie ma Elizki, ponieważ Eliza ma teraz lekcję, mam teraz okienka, także bardzo fajnie. Eee, więc słuchajcie, muszę sobie szybciutko nagrać. Dobra, najgorzej, słuchajcie, no nie, ta karta jest po prostu straszna. Dobra, słuchajcie, jakoś damy radę, dobra, powoli. Okej, udało się, słuchajcie, udało się, więc teraz tak. E, możemy iść do, słuchajcie, elektryka, ponieważ tam mamy jakieś zadanko do zrobienia, a tam zazwyczaj jest dużo ludzi, tam zazwyczaj zabijają, także spoko. Okej, Niki, czarno, dobra, tutaj jest spoko, dużo ludzi, słuchajcie, tu jest ten Damian, oj, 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 ja się tutaj coś stresuję, dobra, słuchajcie, jest okej, jest dobrze, nikt mnie nie zabił jeszcze, także całkiem spoko. E, idziemy sobie teraz tutaj, o, Julson, e, uwaga, dobra, słuchajcie, już się bałam, że tutaj to może coś być nie, nie tak, dobra, czarny robi zadanie. Mam nadzieję, że robi, okej, tutaj poszedł Damian, Damian też jest coś, słuchajcie, podejrzany, tutaj wszyscy są podejrzani, nie umiem tego zadania zrobić. Przysięgam wam, nie potrafię, dobra, słuchajcie, kamery. Widzę, że tutaj na kamerach ładnie Niki, słuchajcie, stoi, także dobrze, ja sobie zrobię tutaj jakieś zadanie, okej. Ja już, już zepsułam, już zepsułam, słuchajcie, zadanie, już zepsułam zadanie, bo się nie patrzyłam, dobra, tak. Niestety nie pamiętam tego, ja w ogóle nie, nie, w życiu nie zrobiłam tego zadania, dobra, cyk, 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 o nie.
Cyk, cyk, cyk i dobra, tak, tak i tak. I jeszcze ostatni kod. Pak, pyk, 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 dobra. Pyk, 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 pyk. Pierwszy raz w życiu to zrobiłam. Przysięgam wam z ręką, słuchajcie, na sercu, że zrobiłam to pierwszy raz. Dobra, słuchajcie, teraz musimy iść to naprawić. Także, słuchajcie, jazda, gwiazda. Musimy to... Tylko czekajcie, co ja mam naprawić tutaj, bo ja to mogę wyciągnąć. Oksygen jakiś, czyli to jest to odwalę, już coś to naprawi. Dobra, słuchajcie, chill. E, dosyć chillera, ten Woj Wojtek, zostaw mnie, ja się ciebie boję, kolego, proszę mnie zostawić, słuchajcie, ja, widzicie, to jest, kurde, to jest, słuchajcie, bo ja mam przerąbane, dobra. Wejdziemy sobie na kamery. O proszę, wygraliśmy, słuchajcie, chyba taskami wygraliśmy, więc zarąbiście, słuchajcie, całkiem się udało, myślę, że naprawdę zarąbiście. E, mamy tutaj, o, ja nie mogę, słuchajcie, ile to jest ludzi, jakie to jest słodkie, damn, dobra, słuchajcie, lecimy, start. I oczywiście pozdrawiam was e, wszystkich bardzo serdecznie tutaj, moich widzów, to, no nie, nie jestem w stanie ich pozdrowić, ale fajnie, że słuchajcie wbili, ponieważ jakby mam wrażenie, że z widzami się zarąbiście gra. Jeszcze, słuchajcie, trzeba zrobić kiedyś tak, że zagrać z widzami, ale wiecie, na Discorda, no nie, żeby się słyszy. Dobra, nie, nie jestem impostorem, a kurde, jak ja bym tak sobie ich pozabijała, to by było całkiem, słuchajcie, śmieszne. Ale oczywiście, tak, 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 Milky kocha swoich widzów, ich nie zabija, dobra, słuchajcie. Ja to jestem crewmate'em, który bardzo e, chętnie pomaga. Dobra, słuchajcie, jedziemy z tym koksem. Jeszcze, no jeden, jeden, dobra, słuchajcie, nice. Udało się, kurde, światło trzeba naprawić. E, ja tutaj mam coś do zrobienia, nie mam tutaj nic do zrobienia, także możemy sobie pójść domem. Okej, Dead Body Report, także słuchajcie, zobaczymy co, gdzie i jak. Uwaga, uwaga. Hej, <laughs> gdzie? Dobra, słuchajcie, zapytamy się gdzie. Um, musimy się dowiedzieć, słuchajcie, i musimy znaleźć oczywiście impostora. Ciało w Silcy, nie wiem gdzie to jest. Silcy, dobra, skip chyba. E, bo nie wiem gdzie to jest nawet, także słuchajcie, ja wolę skipnąć. Bo jakby nie wiadomo, słuchajcie. No, także słuchajcie, lepiej skip. No i słuchajcie, pogramy sobie przynajmniej dłużej, mam nadzieję oczywiście, że będzie fajnie. Dobra, słuchajcie, wszyscy zaskipowali, także bardzo dobrze, moi widzowie. Ja jestem z was dumna, słuchajcie, ja mam zarąbistych widzów, moi widzowie to są, słuchajcie, mistrzowie w Among Us, także zarąbiście. I w ogóle cieszę się, że wam ta się seria podoba bardzo, ponieważ dużo osób lubi ją i, znaczy jakby wiecie, po prostu widzę to, że lubicie tą serię, także naprawdę mega, mega mi miło, słuchajcie, z tego powodu, że ją lubicie. Dobra, idziemy, słuchajcie, naprawić światła. Chyba że ktoś to zrobi za mnie. Dobra, to jest Damian jakiś. Dobra, on to zrobił, słuchajcie, thanks. Dzięki, dzięki, kolego, dzięki, dzięki, dobra. O nie, ja tego nie umiem robić. Dobra, słuchajcie, musimy się skupić. Cyk, cyk i cyk, dobra. Udało się. Teraz tutaj mamy jeszcze zadanko. Kurde, tu jest dużo ludzi. Tutaj może być dosyć niebezpiecznie. Zawsze jak jest dużo ludzi, to jest takie... No, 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 nie za, nie za ciekawie jest, że tak powiem. Mela, Mela, zostaw mnie! O ty w mordę. Mela, co ty zrobiłaś, Mela? Mela, co ty zrobiłaś? Pomocy. Damian, wypuść mnie. Błagam. No way, słuchajcie, dobra, to... Nie wiem, kto to był, ale to jest, słuchajcie, Mela miała okazję mnie zabić w zasadzie, tylko że no nie zrobiła tego. Ja powiem wam, że to jest stresujące, bo ja na ani chwilę, słuchajcie, nie jestem, że tak powiem, sama.
I to jest dosyć przerąbane, moi drodzy, bo wiecie, o co chodzi. No, myślę, że rozumiecie, słuchajcie, całkiem. dwa, sześć, cztery, dwa, jeden, tak? Dobra, okej, myślałam, że coś źle zrobiłam. Dobra, emergency meeting jest, słuchajcie, zobaczymy, po co, słuchajcie, wezwali tutaj zgromadzenie. Uwaga, uwaga. Po co? No i zobaczymy, słuchajcie, co tutaj mają do powiedzenia. Jest to dosyć ciekawe. Słuchajcie, naprawdę trzeba byłoby ogarnąć coś na Discordzie. Czarny wyskoczył z wenta. Dobrze, Jacob wydaje mi się ogarniętą dosyć osobą, także słuchajcie, ja głosuję na czarnego. Jacob, ufam ci. Słyszysz? Zaufałam tobie, widzu, więc mam nadzieję, że nie, nie stracisz jego zaufania. Zobaczymy, słuchajcie, czy faktycznie wyskoczył ten czarny z wentu, czy nie. Uwaga, uwaga, chwila prawdy, jeszcze dwie osoby, ten Jacob właśnie, który głosował i, znaczy, który powiedział, że to jest ten czarny i jeszcze Mela, także niech oni zagłosują, słuchajcie, no i się okaże. Okej, na Niki, słuchajcie, większość poszła z głosów, także impostorem była Niki czy nie? Uwaga, teraz się, słuchajcie, dowiemy wszystkiego, cała prawda, w ogóle, która jest godzina, dobra, mamy jeszcze dwadzieścia minut. Oj, Jacob, Jacob, no powiem ci, że właśnie straciłeś moje zaufanie. Totalnie. No wiecie co, że Jacoba nie, nie Jacobowi już nie, nie ufamy, nie ma szans w ogóle. Stracił mnie, słuchajcie, całkowite zaufanie. Lecimy sobie na kamerki, myślę, że to jest spoko opcja. Okej, Julson, zostaw mnie. Dobra, słuchajcie, trzy. Aha. Aha, dobra, już wiem dlaczego, słuchajcie, musimy to naprawić, dobra. Ja nie wiedziałam, że to tak to działa, słuchajcie, ale już wiem, dobra, słuchajcie, nieważne. Musimy iść, słuchajcie, gdzieś w takim razie to naprawić, tam gdzie mi ta, mi ta strzałeczka, słuchajcie, pokazuje. No i kurde, no przyszłam tutaj, już wszyscy tutaj są, słuchajcie, po co ja tutaj przychodziłam, mogłam tam zostać, no ale słuchajcie, już nieważne. Mela tutaj jest gdzieś za mną, wydaje mi się, że ona nie jest impostorem. Okej, tu jest fan Milki, dobra, dobra, na razie jest, słuchajcie, całkiem dobrze. Myślałam, że mnie ktoś zabił, dobra, słuchajcie, jest yy, zgłoszone ciało, więc uwaga, uwaga, zobaczymy. Kto? Jak nie czarny, to ty. No, słuchajcie, Jacob tutaj podpadł całkowicie i ja mu już nie ufam, słuchajcie. Mela znalazła w ciało w adminie. Ja obok admina nie przechodziłam i nie widziałam. W sensie przechodziłam, ale jakby nie wiedziałam, kto tam był, ani nic, także nie mam pojęcia, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia. Mela na kamerkach było widać. Proxy Maxi tutaj na Mele mówi. Wow, słuchajcie, no nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia. Jakby ciężko, słuchajcie, mi stwierdzić, ponieważ naprawdę nie mam pojęcia. Ja mam nadzieję, że ci wszyscy widzowie są teraz, słuchajcie, jakby mają okienko albo przerwę. A nie, Kto po, ktoś potwierdza. Ja daję, słuchajcie, skipa, ja daję skipa, bo nie wiem, i tak się zaraz, słuchajcie, głosowanie kończy, bo ja naprawdę nie mam pojęcia. Także zobaczymy, czekajcie, co to był self. Aha, że Mela sobie self-report. O, wszyscy na Melę zagłosowali. Ja zaskipowałam jako jedyna, bo stwierdziłam, że lepiej nie, słuchajcie. I ona była impostorem. Mela, no powiem ci, zdobyłaś moje zaufanie przez chwilę. No po prostu, widzowie, jak wy możecie, ale został jeszcze jeden impostor, słuchajcie. Nie mam pojęcia, kto mógłby być tym impostorem. Dobra, słuchajcie, musimy lecieć tutaj. Okej, ktoś tutaj już naprawia. zero, dziewięć, trzy, dziewięć, cztery. Dobra, słuchajcie, pyk, okej. Ehm, nie wiem, kto może być tym drugim impostorem. Nie mam, szczerze powiedziawszy, zielonego pojęcia. Czekajcie. O, duszę.
O, w duszę. To było, powiem wam, że mocno. Troszeczkę się wystraszyłam. W adminie jest na waypointsach są dwie osoby. I tu jest storage dwa. Na waypointsach jest tylko już jedna osoba. Okej, czyli trzeba się udać na waypointsy i zobaczymy, słuchajcie, co tam się wydarzyło. Czekajcie, możliwe, że poszła. Wiedziałam, że jest ciało. Dobra, słuchajcie, nie wiem, co to było, słuchajcie, ja nie pamiętam, jak to się nazywa, słuchajcie, to miejsce. Yy, waypointsy, weapon, waypointsy. E, ale nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, tam wiedziałam właśnie, tak coś czułam, słuchajcie. E, czekajcie, jaki jest kolor ten. Tak, cyan jest czysty, słuchajcie. Bo fanka Milki ze mną była, czyli ona na pewno nie. No więc słuchajcie, zostaje mi Damian albo ja X D. A, i wydaje mi się, że kurde, teraz może być ciężko, bardzo ciężko. Ja widziałem go, jak wlewał benzynę. Hmm, biały, dobra, słuchajcie, skoro biały, no to biały. Ja też, słuchajcie, zagłosuję na białego, może jest impostorem, jak nie jest impostorem, no to przypał, słuchajcie. Mm, okej. Zobaczymy, słuchajcie, wszystko się teraz okaże. Dobra, słuchajcie, zaraz mam w ogóle polski, ale szkoła jest istotna. Nieważne, słuchajcie, nie był impostorem, czyli słuchajcie, na sto procent to jest żółty. E, na sto procent, ponieważ e, on ze mną był i nie miał jak zabić. Damian, zostaw mnie, gościu, gościu. Fan Milki się tutaj zatrzymał na chwilę i jest to podejrzane. Damian wystarczy, że zabije jedną osobę, słuchajcie, i jest koniec, tak mi się wydaje. Ale nie wiem, w sensie jakby nie znam się na tym, dobra. Aha, ja mam to trzymać chyba, czy coś takiego, nie? Ja się nie znam na tym, słuchajcie. No, czemu druga osoba nic nie robi? Halo? Halo? No, come on! No kurde. O! Wiedziałam, słuchajcie, wiedziałam. No kurde, mogłam dać, słuchajcie, tego emergency meeta, ale stwierdziłam, że... Znaczy emergency meeting, ale stwierdziłam, że dobra, poczekam jeszcze i słuchajcie, może, może się okaże, bo nie byłam co tak w stu procentach pewna do tej fan-, fanki Milki. No ale słuchajcie, jakby, no trudno się mówi, słuchajcie. Teraz ostatnia ręka, myślę, że w tym odcinku zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że całkiem dobrze, ale dzięki, że mnie nie zabijacie, widzowie, na sam start, jakby jest to całkiem miłe, że mogę sobie odcinek, słuchajcie, dokończyć jako normalna postać, a nie jako duch, także całkiem cool, słuchajcie, całkiem cool. No i dobra, co tutaj mamy? O proszę, w końcu, słuchajcie, jesteśmy impostorami, no po prostu, no cóż to, no super, no wszyscy za mną, pewnie. Śmiało, śmiało, naprawdę, możecie za mną iść bez problemu w ogóle. Hmm, chillera, najwyżej to wiecie, nie? Co, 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 co tam, słuchajcie, co tam, dobra, słuchajcie, no tutaj mamy Promaxiego, no niestety, mas-, maski, coś takiego, słuchajcie, zobaczymy, czy będziemy super duetem. E, dobra, lecimy tutaj, cyk, słuchajcie, trzeba oczywiście szybciutko tylko się odsunąć. Dobra, słuchajcie, ale jesteśmy dobrymi impostorami, słuchajcie, jazda, dobra, to nie ma nikogo. Nie mogę to nikogo zabić i nie wiem, jak się w ogóle jeszcze zamyka drzwi. Dobra, super, idealnie, no kurde, ale duet dobry, ale słuchajcie, dobry duet, jaka jazda w ogóle jest z tym. Dobra, pięć sekund mam jeszcze, tutaj ktoś jest. Dobra, to jest ten. Cyk, mam jedną sekundę. Pyk. Jak ty w ogóle jesteśmy? O nie, szybko, Promax, weź, zabij go, zabij, weź, weź, weź. O nie, o nie. Niedobrze, słuchajcie, niedobrze. Dobra, to był Damian chyba, Damian, Damian, da kurde, jak to teraz rozegrać, słuchajcie.
Jak to rozegra? Dobra, jakoś to musimy ogarnąć, słuchajcie. Czerwony, żeby biegali elektryka. Damian był w L nad ciałem. Dobra, słuchajcie, sorry Damian, wybacz mi Damian, ale muszę na ciebie zrzucić winę. Muszę niestety. Prawda, a wiecie co jest najlepsze? Yy, że kurde, jakby mi uwierzą widzowie. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja głosuję na Damiana, ja nie mogę, to jest takie straszne. Takie straszne. Ale dobra, no przepraszam Damian, naprawdę bardzo cię przepraszam. Ale niestety muszę to zrobić. Dobra, zobaczymy, słuchajcie, jak tutaj będzie. Okej. O nie, dobra, słuchajcie, jest na Damiana, dobra, jesteśmy, słuchajcie, z, z Proxy Maski, tak, Proxy Maski, w końcu to przeczytałam, pozdrawiam cię, jesteśmy dobrymi, słuchajcie, impostorami, już trzy osoby chyba zabiliśmy. Damian niestety nie był impostorem, jakby wiadomo to było, ale nie dalibyśmy rady, słuchajcie, nic innego zrobić. Dobra, słuchajcie, zostały nam dwie osoby tak naprawdę, także słuchajcie, ja się skupię na jednej osobie, yy, ty się skup na drugiej, gościu, i słuchajcie, lecimy. Dobra, będziemy sobie siedzieć, śledzić tego mister D X, zobaczymy, co to będzie. Dobra, słuchajcie, czekajcie, bo nie możemy uciec, ani nic. Nie wiem, jak się jeszcze zamyka drzwi. Możecie mi powiedzieć, jak się zamyka drzwi? Tu jest Mela. Mela. Bum, słuchajcie, wygraliśmy, tak to się robi. Ja i Proxy Maski, słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już jutro o godzinie piętnastej trzydzieści oraz dzisiaj o osiemnastej trzydzieści na głównym kanale. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, pa, do zobaczenia i widzimy się później. Hejka i pamiętajcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej Among Us z widzami. Pa, pa.